W sobotę Jedynka KODO Morąg na własnym obiekcie podejmowała zespół PogońHandballSzczecin. Do przerwy morąscy szczypiorniści utrzymali przewagę sześciu bramek, bowiem wynik brzmiał piętnaście do dziewięciu. Pomimo przewagi nie brakowało prostych błędów.
Nie wystrzeliliśmy się błędów. Dzisiejsza skuteczność w meczu była naprawdę bardzo niska. Mamy statystyki, ale podejrzewam, że te statystyki są <laughs> zatrważające, ponieważ zrobiliśmy z bramkarza e, drużyny przyjezdnej bohatera i jak, jak, tak jak e, my graliśmy, tak Pogoń nas po prostu z nami wygrywała, prosto.
Jednak pomimo niedociągnięć zawodnicy jedynki starali się grać swoje. Mogli to robić również dzięki swojej publiczności, która tradycyjnie wypełniła halę.
Można powiedzieć, że to stało się już tradycją. Już jest tak, że jeżeli mamy mecz w Morągu domowy, to mamy pełną salę publiczności i naprawdę tu nikogo nie trzeba namawiać, wszyscy przychodzą, nas dopingują, bardzo nas wspierają zarówno w social mediach, tak samo jak i tutaj na hali, więc tylko tak dalej. Myślę, że będziemy się rozwijali w tym kierunku też, żeby, żeby dla kibiców też było jeszcze trochę więcej atrakcji, więc wszystko jest tak, jak ma być.
Kibice w przerwach mogą brać udział w loteriach, a także mają szansę otrzymać między innymi szalik jedynki. Trybuny hali były szczelnie wypełnione, a dodatkowo musiały zostać dostawione kolejne ławki, aby miejsca nie zabrakło. Kiedy rozpoczęła się druga połowa spotkania, Pogoń narzuciła swoje warunki. Bramki dla drużyny ze Szczecina wpadały z dziewiątego metra, natomiast u Morążan zaczęła zawodzić skuteczność. Doprowadziło to do remisu w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Wynik brzmiał dwadzieścia siedem do dwudziestu siedmiu. piętnaście sekund przed końcem rywalizacji zawodnicy jedynki wychodzili z kontratakiem, a kończący akcję Grzegorz Kozłowski został nieprzepisowo zatrzymany. W konsekwencji arbitrzy podyktowali rzut karny, a na linii siódmego metra stanął Bartosz Idzikowski. Ciążyła na nim ogromna odpowiedzialność. Jednak doświadczony szczypiornista spojrzał na bramkarza rywali, a gdy usłyszał gwizdek, rzucił obok bramkarza Pogoni. W tym momencie morąska hala wybuchła radością. Udało się wygrać trzynasty mecz w tym sezonie, a dzięki triumfie udało się utrzymać na fotelu lidera.
Teraz to my jesteśmy lidery, wszyscy chcą nas gonić i z nami wygrywać. Nie tak, że zawsze my goniliśmy e, tak zwanego króliczka, tylko teraz e, każdy mecz jest dla nas e, meczem o awans do pierwszej ligi i na, do każdego meczu musimy się bardzo skoncentrować. Dzisiaj tej koncentracji trochę zabrakło, ale myślę, że to też jest trochę taki dobry, zimny prysznic na, na przyszłość i wyciągniemy na pewno z tego wnioski, przekujemy to w następne wygrane.
I oby tak było. Morążanom gratulujemy zwycięstwa, a Pogoni życzymy szybkiego pozbierania się po porażce.